Daniel Rutkowski, humor dopisuje, pierwszy raz pas na barkach, jakie to uczucie?
E, ciężkie. Ciężki jest, więc, ale mam dużo siły, więc dobrze trzymam. Nie no, cudowne uczucie naprawdę.
Mhm. Na tę siłę właśnie zwrócił uwagę twój oponent, wyszczególniał to w swoich wcześniejszych wypowiedziach, że e, robiło to ogromne wrażenie, e, gameplan może na walkę i wykorzystanie tej tężyzny fizycznej.
Nie, właśnie, ten mój game plan jest zawsze taki, że go nie ma, kurczę. Ja po prostu wychodzę i staram się robić to, co mogę z danej sytuacji. Znowu wyszło fajnie. E, Cieszę się, myślę, że dobrze trzymałem. Jakoś sam jestem, powiem szczerze, zdziwiony, że tak aż fajnie wyszło. No, cieszę się bardzo.
Dostałeś super mocnego high kicka na głowę i w ogóle nie zareagowałeś. Jak ty to zrobiłeś?
No, kopnął nieźle, kurde. Mówię, jed, jedna jego prawa weszła i ten high kick też na głowę, ale na gardę. Cieszę się, bo za każdym razem te ręce są tam, gdzie powinny na dobrym miejscu być, tak. Z tego się bardzo cieszę.
Znaczy, no właśnie to było na czysto. Ja nawet widzę na twojej głowie ten ślad, ale w ogóle nie zareagowałeś na to. Jakby się nic nie stało. Skąd masz taką stanową szczękę?
To widocznie mam taki triceps, może mam dobry, że nie no, kurczę, nie wiem. Jak, ja uważam, że cały czas było na, na gardy, choć no, nie wiem, no byłem w środku, więc nie, nie zwracałem tak bardzo na takie rzeczy uwagi. <laughs>
Hmm? Sądzisz, że sędzia przerwał za szybko, czy wiedziałeś, że już musi to przerwać przy tej nawałnicy ciosów?
Nie no, ja nie, z sędzią nie, nie kłócę się.
No nie masz powodów.
Nie, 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 myślę, że myślę, że mógł jeszcze poczekać za dwa ciosy, ale no akurat była taka sytuacja, że wiedziałem, że Damian jest naprawdę już tam zmęczony i no nie wyszedłby chyba tak. A nawet jakby to i tak by się przekręcał, jeszcze kilka ciosów bym uderzył.
Tam było tak dużo bardzo charakterystycznych takich twoich rwanych momentów, gdzie bardzo, bardzo usilnie chcesz zajść za plecy twojego przeciwnika i czy to są zawsze dążenia do skończeń, czy po prostu do jakiegoś rodzaju kontroli?
Skończyłem raz, powiedzmy, w jakiejś tam mojej karierze, co walczyłem. Ja nie umiem jeszcze tak kończyć, żebym po prostu ja to chciał robić. Robię jak, jak wychodzi. Jak, tam miałem jedną sytuację za plecami, no ale nie dało rady, no mówię, próbowałem do innego. Bardziej bazuję na tym, żeby dociskać, żeby męczyć, żeby cały czas jakąś tą presję wywierać. No tak, cały czas staram się robić.
To bardzo pokorne stwierdzenie, bo właśnie zdobyłeś pas, a tutaj mówisz, czego jednak jeszcze nie umiesz robić i tak dalej. Powiedz, w jaki sposób doskonalisz ten swój warsztat zawodnika M M A i co najbardziej starasz się dopieszczać, wady czy zalety?
E, przede wszystkim wady, kurczę, bo ja uczę się cały czas. Ja uważam, ja cały czas powtarzam, że się uczę, że no dzisiaj pokazałem troszkę lepsze, lepsze M M A, e, no ale tak jak mówię, z każdego dnia, z każdej, z każdego treningu uczę się nowych rzeczy, no. Pas, no mam pas, cieszę się bardzo, nie wiem, jakoś tak mnie tak to aż bardzo nie nosi, no bo mówię, ja, ja bardziej dążę do tego, żeby z walki na walkę dawać siebie coraz więcej, żeby się jak najlepiej pokazać. No mówię, jakoś tej presji, mówię, pas jest, tak czasami do tej walki przygotowywałem się, mówię, I tak kilka razy, może nie wiem, może ze cztery, pięć razy w ciągu kilku miesięcy mówię, ty, ale o pas będę walczył. Mówię, tak mi to nie wchodziło, mówię, dla mnie pojedynek to jest pojedynek. E, czy bym przegrał, to bym przegrał, uczę się dalej, tak, ale wygrałem. No i nie no, cieszę się, bo mówię, jakoś nie podchodzę do tego, że to jest coś cudownego.
Mhm. Może właśnie ta właściwa motywacja jest tym, że nie walczysz o przysłowiowe złote kalesony, tylko o swój osobisty progres i to skutkuje tym, czym widzimy.
Myślę, że możliwe, że to jest właśnie to, bo tak jak mówię, nie mam wielkich planów, nie mam jakichś wielkich marzeń. Moim marzeniem, moim dążeniem jest do tego, żeby z każdej walki, z walki na walkę być coraz lepszym, uczyć się, no bo ja mówię, tak jak mówię, uczę się cały czas, ale nie wiem, może za rok powiem, że no mogę walczyć powiedzmy, nie wiem, z każdym, czy z Wrzoskiem, czy z innymi chłopakami najlepszymi, najmocniejszymi z Polski. Daleko nie wybiegam. Ja mówię, kto mi da szansę, z kim walczyć, podejmę tę rękawicę, będę próbował z, ze wszystkimi innymi.
A widzisz tutaj jakieś wyzwania w swojej kategorii w Babilonie, czy to bardziej musiałby być ktoś e, sprowadzony dla ciebie? Wiem, że to jest wcześniej, tuż po pojedynku, ale mimo wszystko.
E, nie no, u Tomka, u Tomka tak naprawdę, e, powiedzmy ja z Damianem e, wypleniliśmy wszystkich, co, co mogliśmy wyplewić, tak? Dla mnie to było, e, my, ja i Damian najbardziej zasłużyliśmy na, ten, na tą walkę o właśnie o to trofeum. Z tego względu, że Damian walczył u Tomka cztery razy, ja trzy, wygraliśmy wszystkie, więc no to było największe, najlepsze zwieńczenie tego, co, co robiliśmy, tak? No a teraz co? No, albo trzeba poszerzać, niech Tomek poszerza, albo czekam, no nie wiem, no muszę, tak, będę walczył z innymi.
A będziesz chciał walczyć jak najszybciej, czy może trochę odpocząć?
Nie, może trochę odpocząć, bo ostatnio miałem z Rajewskim, z Łukaszem Rajewskim, nie wiem ile te... Kciuka złamałem tak naprawdę, nie wiem w którym momencie, nie potrafię bić, a kciuka złamałem na, na, na Łukaszu. Miesiąc nic nie robiłem, bo i przygotowałem się do tej walki. Myślę, że może odpocząć, bo... No, no nie wiem, no tak, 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 tak może będzie. Ja idę, idę do szatni, a tam nikogo nie ma. Mówię, kurde, co jest grane? Przyszli chyba na Michała oglądać, nie mnie. <laughs>
Tak, taka chwila, takie zwycięstwo i taka wiktoria chyba wymagają jakichś podziękowań ludziom, którzy złożyli się na ten sukces. Masz.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Przede wszystkim chciałem podziękować trenerowi Leszkowi Kuligowi za, za tą całą pracę, za, za ten codzienny trud, e, do czego mnie przystosowuje, e, co, czego mnie uczy. E, W drugiej kolejności dziękuję bardzo moim kolegom, bo mówię, mam tych koni naprawdę mocnych, e, mam z kim się szarpać, z kim się siłować. No i potem rodzinie, mojej dziewczynie, kurde, wszystkim sponsorom, którzy mnie naprawdę wspierają. Nasz, powiedzmy, nasz ten sport był bardzo ciężki, gdyby nie ludzie, którzy nam pomagają, czy nie odżywki, czy nie ciuchy, czy nie jedzenie. Naprawdę jestem wdzięczny. Przede wszystkim dziękuję za to, że po prostu mogę ten sport uprawiać. Dziękuję pięknie.
A my tobie dziękujemy za wywiad.
Dzięki.
Bardzo.